Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Łatwość. Robisz to znowu? Kolejny raz. Dzień jak co dzień. Nie zmienia się nic. Myślisz sobie, to łatwe. I rację masz w tym. Dodajesz więc znowu kolejny znak. Krótkie syntezy, parafrazy i analizy przychodzą z łatwością, odkrycia z trudnością. Lekcje z dzisiaj? Generowanie nowych treści jest bardzo łatwe. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!